Naturalnie, no to właściwie no, możemy wszystkim leczyć. Jeśli uwierzysz, że to ma leczyć, to przytulisz się do drzewa i ono ci pomoże. I jakby oddasz mu cząstkę siebie, a on odda tobie swoją cząstkę. Tak możemy wszystko potraktować. Jesteśmy jednostką w tym wielkim wszechświecie, a to jest jedna wspólna energia tak naprawdę. I praca z tą energią, nad tym ciałem subtelnym, nad naszą aurą, tak, to dziedzina bardzo ważna, tylko bardzo krytykowana przez osoby, które w ogóle nie mają o niej pojęcia. Naturalnie, no to właściwie no, możemy wszystkim leczyć. Jeśli uwierzysz, że to ma leczyć, to przytulisz się do drzewa i ono ci pomoże. I jakby oddasz mu cząstkę siebie, a on odda tobie swoją cząstkę. Tak możemy wszystko potraktować. Jesteśmy jednostką w tym wielkim wszechświecie, a to jest jedna wspólna energia tak naprawdę. I praca z tą energią, nad tym ciałem subtelnym, nad naszą aurą, tak, to dziedzina bardzo ważna, tylko bardzo krytykowana.